Darek i Kacper. Mamy pięć trzy. Serwuje Darek na mecz. Do widzenia, panie Tasiu. Wymiana slajsów. Kacper zaatakował. Piękna wymiana. Wyszło, doś wyszło doświadczenie Darka. Rozprowadził nam Kacpra. Kacper wykazał się dość fajną obroną. No ale niestety wygrało doświadczenie. No i mamy trzydzieści zero dla Darka. Dwie piłki na wygranie meczu. Zakończył się półfinał. Ile mieliście, Adam? Ile mieliście? sześć dwa wygrał Adam Bukiel. W półfinale, oczywiście znalazł się w finale.